Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Drift, a dzisiaj przechodzimy w FNAFa 4. Jest to oczywiście gierka znana, bardzo dobrze znana w 2014. I tytułowo to dość będzie straszne, będzie zajebiście głośno. Będzie krzyk, płacz i inne rzeczy. Ale na szczęście chociaż nie będę sam. <laughs> No, to zaczynamy ten koszmar. 5 dni do imprezy. Okej, Fredbear. What did you do this time? A, he do this time. Okej. Co on zrobił cię tym razem? On szuka cię w twoim pokoju? Dobrze, dobrze to tłumaczę? Bo tak. Don't be scared, I'm here with you. Nie bój się, jestem przy tobie. O, jestem Grzesiem. <laughs> Five Nights at Freddy's. You won't be stupid here. O, to moi przyjaciele. Jakby co, ja ustawiłem te słuchawki na maksa, więc jakby coś mnie wystarczy, to będzie źle. O, siema Fredbear, który za nas patrzy. Jakby... Ja oglądałem FNAFa 4 Elevena, więc jakby dużej różnicy to nie zrobi dla mnie. Ale puka. I se płacze. <laughs> Tomorrow's another day. Czyli jutro dzień będzie inny. No bo nieważne. Ja się strasznie boję. Teoretycznie powinienem nagrywać z kamerką, ale no nie dałbym rady. No, not this time. A, klik. Jakby to jest chyba noc pierwsza, więc raczej to się nie powinno nic zdarzyć. Co nie? Dobra, wiecie co? Ja to pominę, bo to nie ma sensu tego puszczania. Widzimy się, jak przejdę tą noc. Co jest? What the fuck? A jego słychać nie było, co jest? To jest jakieś chore. Oni nie powinni być na pierwszej nocy. Czy powinni?
Nie, mówiłem, że od czwartej może być. Bo ja gram full level.
Ja pierniczę, ale słychać go nie było, to nie fair. A, to mam wyjść. Dobra, lecimy. Over there. Hello, Mangle. To będzie dość ciekawa seria z FNAFa. Oj, będzie ciekawa. Aha.
O Jezus Maria! Ha! Ja pierniczę, ty. On jest gorszy niż sortownia. No nie! Nie! Ja nie robię tego. O ty szmato. No wychodź z tej kanciapy, ty. Jest! Ha!
O, co porobił. Dobra.
Easy.
Zero skilla, czysty fart.
Ja będę im tylko zamykał drzwi. Nie ma opcji, nie będę im świecił na ryj. Lisiasty? Hello?
Dobra, będzie łatwiej.
A to czemu niby? O, lisiasty jest, super.
Nie patrzyłeś kurwa, do szafy.
A ona mi zesłała cupcake'a.
No właśnie, dlatego musisz świecić.
Ja nie chcę nagrywać. Ja nie chcę.
<laughs> Nagrywaj.
<laughs> Nie chcę.
Daj spokój.
To tortury, a nie noc.
<laughs> No to dopiero noc druga.
Nie chciałbym ich spędzić.
No wiesz, no, ale może spędzimy to inaczej. Pierdolę. Ja tak mówię, ja nie mówiłem tego na serio. Ja pierdolę.
Więcej gadaj, będzie ci łatwiej.
Może i tak będzie. Wiesz co, może jednak będzie lepiej, jak będę tak dużo gadał. Posłuchajcie widzowie, mam dzisiaj zajebisty dzień. Dzisiaj jest zajebiście upalnie.
Powiedz, co dzisiaj jadłeś na obiad.
Nic nie robiłem na obiad.
Jak nie? Co jadłeś na obiad?
Jadłem kotlety z ziemniakami. No tak o, easy peasy, lemon squeezy.
Mówię ci, dałem ci protipa. Jak masz świecić już, to zamykaj oczy. Był tam. Był daleko.
Dobra, nie ma jej. Czemu nie mogę ich zamknąć na klucz?
A co? <laughs> A zobacz, że wcześniej miałeś te 2 godziny.
Cicho. Wiedziałem, wiedziałem.
A słuchaj, też tam trochę kroków zrobiłeś, podchodziła.
Ja myślałem, że ona odchodzi, a ona dopiero przyszła, szmata.
<laughs>